Jak niewiele trzeba. Buzia? Nie ma? To zaraz dołożę. Czekaj. Bardzo ładnie czekasz. Super pies. Proszę, tu trochę wdepniemy, żeby było trudniej, a tu troszkę tak, żeby było łatwiej. I teraz Dubi, buzia. Buzia, brawo buzia. No świetnie nam idzie. Wydaje mi się, że tutaj jest potencjał. O, jaki potencjał! Wspaniale! Proszę bardzo. Buzia. Bardzo dobrze. Kocie grzmocie. Wspaniale. Przeszliśmy chyba kilka poziomów. Czekaj, bo tu mój palec teraz jest. Buzia. Matko Boska. Czekaj. Dobra, to ćwiczenie wyszło. Proszę tu, dodaj tu. To ćwiczenie wyszło poza kontrolę. Nie, o nie, teraz ja. Jeszcze ostatnia partia. Ostatnia buzia. Buzia. Tak jest. Tak, super. Tak jest, tak. I buzia. I buzia. Bardzo dobrze. Tak jest. Super. A teraz raz za darmo i dwa za darmo.